Mordo, obiecałem wam, że będę nagrywał częściej filmy, więc dzisiaj człowiek z Brazzers dla was nagra film, jak rozbiera Golfa R-kę. A właściwie to ja zdejmę sobie tylko przedni zderzak, bo muszę zdjąć belkę przednią. I pojedziemy sobie do ASO. Sprawdzimy, czy moja belka, którą aktualnie mam, bo chyba nie jest taka, jak powinna być. Sprawdzimy w ASO, czy oryginalna jest taka sama. Jeśli jest, no to zostawiam tą. Jeśli nie będzie oryginalna, będzie inna niż ta oryginalna, no to kupuję sobie nową beleczkę do tego golfika. Robimy przedni spasik, polerka później tam pójdzie, ale ja wam dzisiaj pokażę, jak go rozbieram. Kurwa człowieku, pa jakich ja tutaj jestem szybkich butach. Człowieku. Oh, dawajcie ze mną. Będziecie się śmiać ze mnie. <laughs> Panowie, to odkręcić, kręcić to. O, udało mi się odzyskać. Dlaczego to wypadło? Wygląda to w tej chwili dosyć komicznie. No ale tak wygląda ogólnie Golf R bez zderzaka przedniego i bez lamp. Jakby się ktoś zastanawiał. To tak to właśnie wygląda. Muszę jeszcze odkręcić to, to i zdjąć to. Dobra, ogólnie to przyszła mi już belka, odebrałem ją. Nie nagrywałem tego, bo to nie miało sensu. Dziwne, ale słuchajcie, ta belka jest dosłownie mniejsza od tej belki. Czyli ta, którą tutaj mamy nową, ona jest jeszcze bardziej wysunięta do przodu. Więc ja nie mam pojęcia, jak mi się tutaj to zmieści, bo już na tej belce zderzak nie wchodził i wystawał 2 cm. I przypomnę tylko, zderzak oryginalny, belka oryginalna. Ta belka nie jest oryginalna, to jest od jakiegoś zwykłego Golfa. To jest oryginalna, oryginalny absorber, oryginalny zderzak. No nie wiem, zobaczymy, co zaraz z tego wyjdzie, no.
Kurde, no zupełnie, zupełnie inne są te belki, ale ta R-kowa wydaje się być jeszcze wyższa. Ja nie wiem, jak to się tutaj zmieści. Nie mam pojęcia, co tutaj teraz będę musiał zrobić, no ale zaraz zobaczymy. Czy ja to wkręcałem? Pytanie za 100 punktów. Ogólnie dziwne w opór, ale pan z ASO, pan ACO poświadczył, że w tej belce do R-ki nie występuje ta dolna część. Trudno jest mi w to uwierzyć, no faktycznie nie ma tu mocowań. O co chodzi? Jeśli nie wiecie, o co chodzi, chodzi mi o te mocowania, o tutaj. Tego nie ma, jak widzicie, tutaj w tej belce nie ma tego. To na razie zostawię, gdybym musiał odkręcić i zwrócić. Zobaczcie, tu jest w opór dużo miejsca jeszcze. Jest w opór dużo miejsca. Ja nie wiem, czy ta belka nie powinna po prostu do tego przylegać. No niby tutaj. O, tutaj jak włożę, to tutaj jest tak samo. Tutaj też jest dużo miejsca i dużo można wcisnąć się jeszcze. No teraz też ta belka jeszcze bardziej wystaje niż wcześniej. Więc ogólnie, no niezłe jaja jak berety. Zobaczymy, jak zaraz to wszystko zamontuję. Czy będzie jakikolwiek spas, no bo to jest aż śmieszne. No tutaj wysunąłem jak najmocniej mogę tą przednią część, bo mam pogrubiony intercooler. No ale reszta... Zobaczymy zaraz. I kochani, znalazłem przyczynę całego zamieszania. To jest ten zły element, który nie pasował do wszystkiego. I teraz tak, to po prostu było za długie. I nie wchodziło. Po prostu mi odpychało zderzak. No i teraz jak pojadę, kupię, akurat mam to na miejscu, wsadzę i wszystko powinno ładnie się zgrać. Udało mi się co nieco skręcić tutaj. Teraz zobaczymy, czy to wszystko spasuje się. Weszło wszystko ładnie. Ale jak widać już jakoś wchodzi idealnie. Czy może nie idealnie jeszcze, ale wchodzi tak, że jak tu go wepchnę, przykręcę, to nie będzie nic wystawać poza. Musiałem się trochę pobawić tutaj, bo musiałem podmienić ten przód z tym. Właściwie ten musiałem wrzucić, a ten musiałem już wstawić, już to zrobiłem. Trochę się z tym bawiłem, bo tutaj widzicie, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 12 zaczepów na stronę, plus 3 wewnątrz są jeszcze. Więc no, żeby wyjąć o to z tego, musiałem wszystkie 12 zaczepów tutaj podciągnąć do góry, więc musiałem coś tu wszędzie powkładać.
Nie wyszło idealnie, ale nic nie uszkodziłem. To jest o dziwo, bo to jest plastik fantastic. No i teraz przód wkładamy na jego miejsce. No nic nie widzicie. Dobra. Teraz tu dwie śruby wkręcę i wygląda to mniej więcej o tak. Jeszcze tam muszę wkręcić, bo trochę wystaje. No ale jest już naprawdę ładnie. Tu trzeba wszystko będzie spolerować. Ale wygląda to już naprawdę jak samochód. To będzie pierwszy raz, jak będę widział swój samochód spasowany. Tak powiedzmy spasowany, bo jeszcze wszystko będzie wyrównywane. Ale teraz już się wszystko trzyma kupy. No tak. Klasycznie chuj mi. To by było na tyle dzisiaj. Dzięki, że byliście ze mną. Wejdźcie na mojego Instagrama, tam takie rzeczy się pojawiają. I macie tutaj tak, jak to wygląda. W ogóle zapomniałem o koszulce. Do zobaczenia niedługo. Na razie.
Kiedyś to płynęły mi te łzy, dzisiaj daję ten wokal na beat. Zamykam oczy i odpływam w tym. Wszystko, co jest tutaj wokół, no to ulotne jak dym. Siedzę i słucham głosu własnego rozsądku. On mówi, żebym kształcił się w tym. Dlaczego mam tego nie robić? Ty nie zabronisz już mi, o nie, nie, nie. Siedzę i słucham głosu własnego rozsądku. On mówi, żebym kształcił się.